Strony gitix. Dzisiaj przechodzimy do... Chyba już wiecie od czego. Łowca okazji za kolejne 110 zł. Już trochę czasu minęło, ale zaprezentuję wam to teraz. Dzisiaj kupiłem kartę graficzną firmy AMD Sapphire R9 270X 2 GB VRAM za 55 zł. Niestety ona jest uszkodzona. Podczas testów przyszły niespodziewane skutki syczenia tych kondensatorów polimerowych. No i kabum, szlag trafiły. No i karta będzie w reanimacji. Tak, dobrze mówię. Będę ją naprawiał. Nie sprzedaję jej. Będzie jako karta do drugiego komputera, co może da jej kopa. Kondensatory już są zamówione, więc będę je lutował. Może nagram o tym filmie na film i pokażę. Pewnie będziecie znać DeForesto, więc będziecie wiedzieli, że on robi to samo co ja. Tak, wracając do karty, to tutaj mamy tak. Już wyczyściłem od pasty, więc spoko. Poznałem wybuchy, to było tu. O, widzicie? Takie coś. Za chwilę wam zaprezentuję z bliska. O, widzicie, taka guma wystaje. To się jeszcze przywiodło. No wszystkie stąd. Wszystkie stąd te kondensatory ponapęczniały. No i jeszcze trafiło tu. Tylko że z innej strony. Nie. Co? No nie, jest, widać. O, widzicie? Guma. Guma nie powinna wystawiać, więc tutaj karta będzie zmodyfikowana i będzie miała jako nowe kondensatory i mam nadzieję, że one już nie będą tworzyć problemów z kartą. Jak widać, pasty nie ma na niej. Wyczyściłem starą pastę, więc przejdzie. No i tak to się prezentuje karta od środka. No. No to jedziemy więc dalej. I dobra, druga rzecz. MSI 970A G43. To jest płyta główna pod bazie AM3+. I w nim mamy procesor AMD FX 8320. I niestety płyta powstaje, ale nie ma obrazu. Mi się wydaje, że coś jest z BIOSem i przez to możliwe, że nie wstaje, ale płyta jest w idealnym stanie, jak widzicie ładnie, że nie ma kurzu ani jednego, więc to jest mi podejrzane, dlaczego nie wstaje.
Sekcja powinna pozwolić jej uruchomić, ale dziwię się, że nie włączyło się nic. Nie chce się procesor grzać, już chipset czuć, że jest nagrzane. Wtedy jak testowałem, kondensatory są tu w 100% sprawne, więc tu też odpada. Ale podejrzewam, że tu chyba sekcja nie chce puścić albo BIOS. Bo może być stary. Tak. I ostatnie chłodzenie Raijiantek. Pewnie znacie te chłodzenia. Mam tu chyba wszystko, takie zawieszkę na wentylator. Tak to wygląda. Jest na serio duże, więc chyba zastosuję te chłodzenie w moim Ryzenie. I możliwe, że będą jeszcze niższe temperatury niż na Fera 3. Tu mam cały zestaw montażu. Mostek do montowania. I wydaje mi się, że chyba to wszystko, co trzeba. Więc no, na szybko nagrane, bo nic konkretnego, a wszystko tak naprawdę tylko chłodzenie działa, ale to już nie. Znaczy tak, to startuje i to startuje, ale tu nie ma obrazu, a tu też. Po prostu siadło. Po prostu zużycie mogło i kaput. Więc no, dziękuję za oglądanie i trzymajcie się do następnego nagrania.